Dzień dobry, witam w mojej kuchni. Mam tutaj przygotowanego kabaczka. Kabaczek dosyć sporych rozmiarów, taki, taki naprawdę dosyć dorodny. Młody, nie będę skórki tutaj z niego obierał. Gdzieś tam w internecie, na YouTubie wyświetlił mi się filmik, jak ktoś robi taką zapiekankę z kabaczka i tak postanowiłem, że taki ogólnie pomysł chyba mam na ten, na ten kanał na YouTubie, że, że będę sobie wyszukiwał filmiki, filmiki na YouTubie. Chodzi mi o takie filmiki, które pokazują, tak jak na TikToku, że w ciągu tam trzydziestu sekund lub sześćdziesięciu sekund ktoś tam przyszykowuje jakieś danie. I wiem, że to się fajnie, fajnie ogląda i tak sobie pomyślałem, że będę brał takie filmiki jakby na warsztat i będę sobie z tego przyrządzał dania. No i właśnie jednym z takich pomysłów jest dzisiaj ta zapiekanka z tego kabaczka. Oczywiście oryginalny film, z którym ja tam się posiłkowałem, umieszczę w opisie, w opisie, żeby właściciel tego, tego pomysłu, tego filmiku, tego dania, żeby ta, też coś z tego miał. To jest taki, bardzo dużo jest takich kanałów zagranicznych, które nie odzywają się na filmikach, tylko są napisy i napisy są po prostu podane w, tam w dwudziestu językach i między innymi też jest język polski. Dobra, nie o tym, nie o tym. To jest bardzo prosta taka zapiekaneczka, taki szybki, łatwy obiadzik mam zamiar dzisiaj zrobić. Mamy takiego fajnego, ładnego kabaczka. Mam nadzieję, że do tej zapiekanki, do tego naczynia wymieści mi się ten kabaczek. Ja go w tym momencie zetrę na grubej tarce, posolę, aby kabaczek puścił wodę. Przeważnie on się bardzo, bardzo mocno redukuje. Jak nie, to użyję trochę większej, większej zapiekanki, znaczy naczynia do zapiekania, bo mam. Dobra, pierwszym krokiem jest ten kabaczek. Musimy go zetrzeć na grubej, grubej tarce i posolić, aby puścił wodę. Oczywiście wszystkie składniki i krok po kroku, jak to się robi, umieszczę w, umieszczę w opisie, jeśli ktoś będzie miał ochotę sobie to, to danie przyszykować samemu w domu. Nie tylko oglądać. Dobra, ucinamy końcówki. Dobra, to zabieramy się do roboty. Ogólnie ze mnie kucharz nie jest jakaś pierwsza klasa, więc, więc, więc to nie jest też tak, że ja jakoś tam super gotuję i tam będę tu Państwa uczył, jak, jak przyrządzać obiady. Tak, po prostu tylko lubię gotować i no jednak coś na te obiady muszę jeść i lubię sobie eksperymentować w kuchni.
I przy okazji sobie nagram tak dla własnego, nie wiem, przecież no po prostu chcę, chcę to sobie ponagrywać. <clears throat> Zobaczymy, czy w ogóle ktoś to będzie oglądał i będzie tam komentował, bo już tam trochę filmików na tej YouTubie mam, jakichś innych moich dań i ludzie komentują, oglądają, jakoś to tam powoli, powoli zatrybia, więc idę w tym kierunku. Więc jeśli coś tu robię źle, no to ja nie jestem jakimś zawodowym kucharzem. Po prostu robię, robię tak jak umiem. Dobra, to co? Tarkujemy. Tarkujemy to na grubym oczku i posolimy. Dobrze. Dobra, zrobione. Wyszła dosłownie cała taka miska. Zobaczymy, jak dosypię soli, ile się to zredukuje. Pewnie o połowę. Dobra, dodajemy soli. Nie wiem ile. Myślę, że myślę, że trzeba dosyć sporo tej soli dodać. Ona tak później z wodą pewnie wyleci, więc... Dobra, to jest trzy. To są takie małe łyżeczki. Cztery. A, tak tyle. Dobra. I co? Wymieszamy to porządnie. I pierwszy krok. No nic, odstawimy to na dziesięć minut. Niech to się spokojnie, niech to wodę puści. Za dziesięć minut to będę wyciskał. I jak w tym filmiku, pierwszy krok można powiedzieć, że mamy za sobą. Minęło dosłownie parę minut. Na pewno nie dziesięć, nie wiem, koło pięciu. Już tyle wody mam tutaj w tej misce, że nie, już nie czekam więcej. Mi się wydaje, że tu za pięć minut się za wiele nie zmieni. Ja mam taki sposób na odsączanie tej wody. Biorę jedną miskę, biorę czyściutką ściereczkę i ścierką sobie tak wycisnę, czyli tu sobie tak postawię. Nie będę ręką tego wyciskał, bo wiem już z doświadczenia, że dłonią tak się porządnie nie wyciśnie, a tak sobie w tej, tej ścierce sobie zaraz skręcę, to będę miał suchuteńko. Nie chcę, żeby później mi się ta zapiekanka rozwalała, żeby nie miała za dużo wody. Dobra. Tyle. Biorę sobie to w rogi. W ścierce mi zostanie sam miąższ, a tutaj będzie woda. Z takiego dużego kabaczka zaraz się zredukuje do połowy. Nawet nie. Oj, super. Sama woda, nie?
Dobra, myślę, że na razie starczy. Odłożymy sobie to na bok. Patrzcie, ile wody. Dobra, biorę z, z powrotem tą samą miskę, bo w niej będę dokładał następnych składników do niej, do tej samej. Dobra, to sobie wywalimy. I następnym krokiem, dobra, jest coś, coś takiego. Następnym krokiem, który ten pan, czy to była chyba pani, e, którym ta pani robiła, było, że ona tu wkroiła pomidory. Pokroiła w kostkę i wkroiła, wkroi, wrzuciła je tutaj dosłownie do środka. Ona miała jednego pomidora, a ja sobie wkroję trzy. Ona miała jednego takiego dużego, a ja nie mam jednego dużego, więc sobie wkroję kilka innych. Dobra. Oczywiście to wykrajamy. Skóry ta pani też nie ściągała, ja też nie ściągam. Z pomidorów skórę, nie? Oczywiście. Dobrze. I przerzucamy to wszystko do naszego kabaczka. Ojej. I następny. Dobrze. Następny krok, musimy to trochę popieprzyć i trochę posolić. Solą trzeba uważać, no bo żeśmy wcześniej dawali sól. Pewnie większość tej soli wyleciała razem z tą wodą, ale... Dobra, pieprzu możemy dać dosyć sporo. Dobra, myślę, że na razie wystarczy. Tam dawałem zwykłej soli, a tutaj dam soli kamiennej, ale naprawdę tylko troszkę. O, dobra, myślę, że wystarczy. Lepiej mieć niedosolone niż przesolone. I co? Chyba nie włączyłem, nie włączyłem. Dobrze. Kolejny krok, który musimy wykonać, to jest dodanie jajek do tego wszystkiego. Ta pani dodawała cztery, ja dodam trochę więcej, bo mam małe jajka. Dodam ich pięć. Dobra, jajka dodane, to kolejny krok, musimy dodać jogurtu. Ja mam jogurt grecki, ten gęsty. Tam nie było napisane jaki, ale ja tam sobie dodam tego gęstego. Trzy łyżki. Ja tak naprawdę dodam na oko. Ja tutaj mam kubek czterysta gram. Myślę, że połowa, połowa pójdzie te dwieście gram. Najwyżej sobie zaraz to rozmieszam i zobaczę, jakie, jaki to konsystencja jest. O, dobra. I co? Mieszamy.
Tak. Nie było bardziej to wodniste, bo, bo pewnie słabo to było ciśnięte, więcej wody miała, ale u mnie jest już takie w miarę, w miarę to gęste. I u tej pani na tym filmiku było to bardziej wodniste i ona to zaklepywała troszkę mąką pszenną. I nam dosyć sporo tej mąki dodawała. Ja dodam, dodam dosłownie łyżkę. Nie będę tutaj dużo mąki dodawał, bo, bo nie potrzeba. No ale zaraz to spróbuję w ogóle, czy to nie jest za mało słone. Dodam trochę mąki. Mąka pszenna typ tysiąc, nie, czterysta pięćdziesiąt. Nie wiem ile tak na oko. Można powiedzieć, że tu jest jedna łyżka. Więcej nie daję. I tak naprawdę ta zapiekanka, można powiedzieć, że jest już gotowa. Oczywiście jak to w zapiekankach musimy później dodać starty ser, ale to, ale to później. Dobra, kamionka. Dobrze, kamionkę mam. Wezmę ją sobie troszkę oliwą z oliwek natłuszczę. W filmiku też tak było i tak nie chcę, żeby ona mi się przy, przy, przywarła do tej kamionki. Trochę oliwy z oliwek, czy tam oleju, kto co ma. Nagrzewamy piekarnik do stu osiemdziesięciu stopni. Grzanie góra-dół, bez termoobiegu. I będziemy to zapiekać dwadzieścia minut. Dobrze. I wszystko ląduje w tym naszym naczyniu. Mam nadzieję, że się zmieści. Później jeszcze muszę tu serem posypać. A, idealnie. Dobra, idę nagrzać piekarnik. sto osiemdziesiąt stopni, dwadzieścia minut. Dobra, piekarnik nam się rozgrzał. To ja w tym momencie go włożę. Ustawię timer na dwadzieścia minut. Bez termoobiegu, w tym momencie bez termoobiegu, na najniższą półkę. sto osiemdziesiąt stopni, dwadzieścia minut. I w tak zwanym międzyczasie pokroimy sobie pomidora. Bo po dwudziestu minutach posypiemy to startym serem i ułożymy pomidorki na górę. Dobra, to tam nam się zapiekanka zapieka, to my się zabierzemy za te pomidory. Prosta zapiekanka, bardzo łatwe danie. Naprawdę chyba dwie lewe ręce trzeba mieć w gotowaniu, żeby nie umieć czegoś takiego zrobić. Ja przeważnie staram się robić takie proste, banalne rzeczy. To, co wyszukam w, te, w internecie. O, mi się wydaje, że to nawet, nawet powinno fajnie, dobrze smakować. Dobra, pomidor. Dobrze. Kończy nam się piec te, ta, ta zapiekanka, te dwadzieścia minut. W tym momencie dodamy sobie pomidorów i sera. Tak ładnie poukładamy, tak jak na tym filmiku. Ja mam trochę mniejsze pomidorki, ale Dobra, pomidory rozłożone. I teraz posypiemy tak między tymi pomidorkami. Dobra. I co? Ląduje to z powrotem w piekarniku. Tym razem na pięć siedem minut. Tylko że z tym razem z termoobiegiem. Ja mam termoobieg od góry i zrobimy, zrobimy pięć minut i będę, będę zaglądał za parę minut, jak to wygląda. O, dobra. Tak. A tak prezentuje się moja zapiekaneczka po siedmiu minutach. Dołożyłem jej tam jeszcze dwie minutki. Ser się roz-, roztopił. Wygląda tak. Jeszcze, jeszcze na sam koniec tu mam troszkę suszonej bazylii. Posypiemy dla takiego aromatu. I żeby to troszkę też ładnie wyglądało. I tak naprawdę interpretacja tamtego dania w moim wykonaniu można uznać za, wykon- za skończoną. No, takie. Zaraz, zaraz to nałożę na talerz. Zobaczymy, jak to wygląda w środku. O, dobra, starczy. Ładna, ładna zapiekaneczka. Nałożymy sobie na talerz. Mam nadzieję, że nie jest taka luźna, że jest taka dosyć, że ją nożem można ciąć, ale sobie już tu łyżką tak nałożę. A, fajne. Hmm, no nie, jest, jednak jest luźna. Nie wiem, co tu zrobić, żeby ona taka mniej luźna była. Tam na tym filmiku też, też ma taką luźną. Ale to nic, tak zjemy. Ale to nic, tak zjemy. Jeszcze sobie na sam koniec posypię taki tak tym tą bazylią. Super. Dziękuję bardzo za oglądanie.